TVN w obliczu tragedii uczestnik programu Gessler dokonal zabójstwa. Kuchenne rewolucje sa jednym z flagowych programów TVN. Stacja z uporem maniaka kontynuuje produkcję show już od 24 sezonów. Niektórzy widzowie zdazyli już znudzic się metamorfozami przeprowadzanymi przez znana restauratorkę Magdę Gessler i otwarcie krytykuje jej działania w sieci. Negatywne opinie przedstawiają niekiedy również uczestnicy show, którym zmiany wprowadzone przez gwiazdę TVN nie zawsze wychodzily na dobre, przynosząc efekty zgoła inne od zamierzonych. Jedna z restauracji, która Gessler serdecznie polecała w programie, musiała zawiesić działalność w związku z wzrastającymi cenami produktów spożywczych, które były niezbędne do wykonania potraw z przepisów restauratorki. Teraz TVN musi borykać się z dużo poważniejsza sytuacja. Jeden z uczestników ich show popełnił okropne zbrodnie. W 24 sezonie Kuchennych Rewolucji nie zabrakło zaskoczeń. Jeden z uczestników programu, Aleksander M., został przedstawiony publiczności jako osoba przemocowa, co rzadko zdarzało się w programie. Udział w show odbił się echem na jego zdrowiu psychicznym. Mężczyzna miał bowiem przejść załamanie nerwowe. Gnębiony przez hejt, który wylał się na niego w sieci. Nie wiadomo, co skłoniło go do popełnienia zbrodni. W miniony weekend doszło jednak do tragedii. Aleksander M. zabił swoją 10-letnią córkę Igę, zadając jej kilka ciosów nożem. Po dokonaniu zbrodni skontaktował się z policją i przyznał się do winy w trakcie rozmowy z dyspozytorem. Przed przyjazdem służb 52-latek wyskoczył przez okno z czwartego piętra. Pogotowie przewiozło go do szpitala, gdzie zmarł kilka godzin później. Jak podaje Super Express, mężczyzna był właścicielem lokalu, który odmieniła Magda Gessler. Ponadto był też ojcem trójki córek. Najstarsza z nich nie mieszka już z rodzicami. Natomiast 13-letnia córka spędziła tę straszną noc u koleżanki. Jak udało się ustalić portalowi, partnerka Aleksandra M. przebywa obecnie w zakładzie psychiatrycznym. Dramatyczne wydarzenia, które miały miejsce w Inowrocławiu, pobudzili ludzi do odtwarzania odcinka Kuchennych Rewolucji, w których wystąpił Aleksander M. z rodzina. Stacja postanowiła więc usunąć ze swojej platformy streamingowej odcinek z jego udziałem, by zapobiec kolejnym odtworzeniom materiału. Do tej pory w mediach społecznościowych programu nie skomentowano doniesień z Inowrocławia. Chcesz skomentować artykuł? Zrób to na Facebooku.